Czy zastanawialiście się kiedyś, co się stanie, jeżeli zamknie się wszystkich aktywnych graczy z serwera na jednym obszarze mającym zaledwie 300 na 300 kratek, a jedynym ich zadaniem będzie ulepszanie swojego ekwipunku na chore enchanty oraz kopanie znajdujących się na tym obszarze surowców? Właśnie tym charakteryzuje się tryb, na którym zagrałem w dzisiejszym odcinku, a moim zadaniem będzie zdobycie jak najlepszego ekwipunku w jak najkrótszym czasie, bez żadnej śmierci. Ale jak mam to zrobić, zaczynając kompletnie bez niczego, po prawie tygodniu od startu edycji? Przekonacie się o tym zaraz, jednak najpierw zasubskrybujcie mój kanał oraz dołączcie na mojego Discorda, żeby na pewno nie przegapić kolejnych filmów tego typu. Zrobione? To teraz już bez przedłużania zapraszam do oglądania. Ok, widzowie, jesteśmy już na najsmc, no i wbijamy pierwszy raz na tryb BoxPVP. Dobra, skorzystajmy z opcji kit, bo pewnie taki jest. I owszem jest. Kit gracz, standardowo. Mogę sobie wszystko wziąć. Super. Na pewno się przyda. Akurat trwa event zwiększonego dropu z generatorów. No także to na pewno się przyda. Ponieważ pójdziemy sobie na początku na strefę bezpieczną, myślę. Mamy rynek, mamy kantorzystę, mamy sklep, tutaj mamy skrzynki, topki, górnik. Ok, tutaj pyły zmieniamy. Codzienna nagroda. Ok. Mamy zwykły kluczyk i 5K na start. Nice. Więc zobaczmy, co nam wyleci ze zwykłego klucza. Mamy totem. Myślę, że to całkiem przyzwoity drop. Zawsze to coś, widzowie. Pokopmy sobie więc trochę na bezpiecznej strefie. Tutaj no, nikt mnie nie zabije, mam taką pewność. No a przy okazji sobie trochę nabiję. Teraz zobaczmy, czy mogę coś kupić za to. Spawn. Górnik. Okej. Więc mogę sobie trochę wymienić. No lapis widzę, że się dużo mniej od diamentów opłaca. Aha, i jeden niebieski kilof ten. Dobra, to na razie będziemy lecieć w kilof. Ustawienia czy coś. O, jest ustawienia. Automatyczne przerabianie na monety to sobie włączymy. Automatyczne sprzedawanie monet to sobie nie, tego nie będziemy włączyć. W kantorze wymienić to. Dobra, i mamy pył poziomu drugiego. No i możemy sobie kilof poziomu drugiego również kupić. Dajmy szczęście jeden, no to tak sobie. Tutaj już 2T, i tutaj 4. No to podobnie w sumie jak na rapach, kopię dalej.
Aha, tego się nie da, no bo no tak, trzeba diamentowy kilof mieć. To celem, widzowie, jest diamentowy kilof na początku i będziemy kopać netherite. I wtedy może szybciej to będzie szło. Bo na razie, no to jak sami widzicie, trochę mi kradną tych bloków. Nie wiem, czemu to niektóre bloki się nie niszczą. Czy to serwer ma takie lagi po prostu, czy to u mnie coś jest problem. Tak, mamy już za to dwa niebieskie i domyślam się, że trzeba skorzystać z kowadła. Napraw przedmiot. 5 leveli. Nie jest to dużo. I mamy drugi poziom. Wypuśćcie mnie. No nie. No dawaj to. Kop. Okej, 3, 2 niebieskie od razu, ale to jest dobre, widzowie. Netherite jest naprawdę mocny. Po dwa niebieskie. Dobra, to nam na pewno bardzo pomoże. Dobra, 28 niebieskich z jednego zebrania. Poszło nieźle, no i zobaczymy, na ile nam to starczy. Tutaj 4. Tutaj 8. I tu już mamy szczęście 5, widzowie. I tutaj 16, więc już piąty poziom kilofa. A wszedłem na serwer no to dosłownie 15 minut temu. Kilof Hulka. No, szybko poszło, widzowie. Tutaj już dwa na Supermana, ósmy poziom. Da, to teraz secik, widzowie. No powiem wam, widzowie, że dosyć nieźle, bo z jednego zebrania udało nam się prawie cały ósmy poziom seta zrobić, więc myślę, że nice. Kurde, widzowie, jaki fail.
Ale z ciebie bambik.
<laughs> Nie no, nieźle. Właśnie, widzowie, będę chyba musiał jakiś klan dla was zrobić na serwerze, no i w sumie w przyszłości, jeżeli będę jeszcze robił jakieś odcinki z tego serwera albo live, no to mogę was dodać do tego klanu, no i coś razem możemy popykać. Pomożecie mi zabijać innych graczy.
I takie inne sprawy, no bo oczywiście serwer trzeba w pełni zdominować, także nie będzie tutaj tylko kopania, a również zabijanie graczy nieostrożnych, którzy się napatoczą. Widzowie, trzeba się jeszcze zorientować, gdzie tutaj tak właściwie jest jeden z ważniejszych przedmiotów, jakim jest elytra, bo do kupna w normalnym sklepie jej nie widzę. Przydatne itemy? Tak, w przydatnych itemach jest. I widzę, że na razie to stać mnie tylko na skrzydła poziomu pierwszego z Unbreakingiem. Kilof poziom 9 i miecz na szóstce. Da, w sumie, żeby się zabezpieczyć, to kupię z 3 te koksy. No i dwa usuwacze pajęczyn. No i będziemy się przygotowywać do wyjścia na strefę już nie taką bezpieczną. Właśnie za 4 niebieskie siłka? Przecież to jest bardzo mało, widzowie. Pajęczyny też są w bardzo niskiej cenie. Dobra. Mieczyk ósemka. Więc jeszcze jeden upgrade tego miecza chociażby się przydał. Da, mamy 4 płomienne pyły, także ulepszamy jeszcze raz miecz. No i chyba lecimy na strefę PvP. Także dziewiątka. Cały ekwipunek już w sumie mamy w dziewiątce. Mam nadzieję, że to jest wystarczająco. I co? No i lecimy. Jak to w ogóle wygląda? Oto jest pytanie, widzowie, a wygląda to w taki sposób. No dosyć otwarta arena. Myślę, że koksa możemy zjeść od razu i lecimy na polowanie. Tam jest strefa bez elytr. To tam sobie na razie odpuścimy pójście. Chociaż powiem wam, że tutaj strasznie pusto z tego co widzę. Chociaż... Hop. Usuwacz poszedł. No trochę damage mi bił. Ale może też ode mnie coś dostawał. Chociaż nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, widzowie. I użyłem aż dwóch tych usuwaczy. Właśnie tutaj nikogo nie ma. Tak o sobie mogę wykopać całe złoże netherite'u. Okej, dobra. Okej, są tu jakieś typy, no oni są chyba dosyć mocno wystakowani, dlatego <laughs> nie wiem, czy chcę się z nimi klepać. Chociaż coś tam dostało niby. A, okej. Ale to już trzech na mnie. O, biją się. O, ale mnie ścina.
Ło! Ile? Mordo! Koksa sobie jem. <laughs> Dobra. Myślałem, że to tak lightowo na tej strefie, a gościu mi dał 3 kryty i mi całe życie zdjął. <laughs> Myślałem, że mam dobrego seta, ale chyba źle myślałem. No to podbój myślę, że tej strefy jest dosyć lightowo, chociaż widzę, że jeszcze seta mi trochę brakuje do topowych graczy, no bo jak mi gościu na 3 hity prawie całe życie zabiera, no to jest trochę scam, ale jeszcze się zemszczę, popamiętają mnie, mówię wam. Dlatego też muszę zrobić klan razem z wami, żeby w ogóle coś z tego wyszło, no i żeby można było tutaj grać. No i pewnie zaproszę jakieś osoby z gildii na serwer, no bo to też oczywiście więcej osób do grania, największe szanse na zdominowanie całego serwera. Zauważyłem, że można też zmieniać CH szybko i w ten sposób mieć tak naprawdę cały czas odnowione złoża. Także będę teraz korzystał jeszcze przez następne 10 minut z tego sposobu, dopóki jest podwójny drop z generatorów i zobaczymy ostatecznie, no jakiego seta uda mi się zdobyć po tym czasie. A udało się nazbierać aż 19 pyłów. To jest myślę, że dosyć dobrym wynikiem. Czy na jedynce jeszcze event trwa? Nie, też się skończył. Czyli 19 pyłów, no więc zobaczmy, co możemy z tego zrobić. Tak, mamy tutaj elytrę skrzydła 2, tak zwane. Mieczyk dziesiątka, widzowie. I zrobimy sobie jeszcze diamentowe nogawice na 10. level. Także tak wygląda mój secik po jakiejś godzince, no może półtorej godzince grania. Nie wywaliłem się ani razu, niestety killi nie ma w tym odcinku za dużo i ogólnie akcji, ale widzowie, w następnym już będzie na pewno więcej. Przynajmniej postaram się, żeby tak było.